Cześć, zapraszam Was dzisiaj na pokaz, test, <laughs> recenzję dwóch nowości od dr. Irena Eris. Jest to seria Provoke, jest to paleta czterech cieni i puder brązujący. Zaraz sobie o tym wszystkim razem porozmawiamy, zapraszam. Zacząć muszę od tego, że oba kosmetyki, czyli i cienie, i puder, seria Provoke dr. Irena Eris, dostałam od Alberta na urodziny. I chciałabym Wam bardzo powiedzieć, gdzie to kupić i za ile to kupić. I nawet na stronie producenta, nawet na stronie Irena Eris, gdzie mają swój sklep, serii Provoke na razie dostępne są tylko podkłady. Także wiem, że to jest zupełna nowość. Domyślam się, że to na dniach powinno pojawić się w sprzedaży. Natomiast nie pytajcie <laughs> mnie, skąd Albert to wytrzasnął i jak on to zrobił, że ja już to mam. I na razie czuję się tak, jakbym ja to tylko miała i nikt inny na świecie. Natomiast pomyślałam sobie, że to jest właśnie fajna okazja, żeby już teraz Wam pokazać te kosmetyki i jeżeli one już się pojawią w sprzedaży, to po prostu będziecie wiedziały już ode mnie, co to jest, jak to wszystko wygląda. Zaczniemy może od palety cieni. Natomiast oba kosmetyki są w takim samym designie, to jest takie bardzo modne słowo, czyli są to opakowania plastikowe, ale dosyć stabilne, białe ze srebrnymi elementami. Mamy tutaj logo i napis dr Irena Eris. No i jak to wygląda w środku? Zobaczmy. Mamy tutaj paletę czterech cieni. Moja jest w odcieniu 401 Brown Subtile i są to cienie satynowe. Są to cienie satynowe i sam producent obiecuje nam, że są to cienie w konsystencji takiej pudrowo-kremowej i taka ona właśnie rzeczywiście jest. Tak wyglądają cienie po kilkunastu użyciach. I to, co Wam muszę powiedzieć, to to, że cienie mają rzeczywiście taką pudrowo-kremową konsystencję, co widać po tym, jak zostaje po nich, na nich ślad po pędzelku i przez to, właśnie przez to, że one mają taką pudrowo-kremową konsystencję, są takie bardzo mięciutkie jak masełko. I rzeczywiście pędzel wchodzi w te cienie jak masełko. I mamy tutaj cztery kolory, oczywiście jak widzicie, niespodzianki nie ma. Taki jasne żółte złoto, łososiowy róż, taki bardziej ciepły, rudawy brąz i brąz taki bardziej szary, ciemniejszy w odcieniu takim bardziej taupe bym powiedziała. To, o czym też mówi producent, to to, że cienie będą się nadawały zarówno do makijażu dziennego, jak i wieczorowego. Dla mnie są absolutnie do makijażu dziennego.
Do wieczorowego są ciut zbyt, zbyt delikatne. To, co też jest fajne, to to, że mamy tutaj w zestawie nie tylko takie gąbczaste aplikatorki, ale też tutaj ten aplikatorek jeden posiada z jednej strony gąbkę, a z drugiej strony pędzelek. Ja ich nie używam, mam swoje pędzelki, ale jeżeli ktoś takich nie posiada, no to zawsze można się po prostu tym, co już jest w środku, posłużyć. Jak cienie się nakłada, jak wyglądają na powiece, teraz będziecie mogły to zobaczyć. Jak dla mnie paleta jest idealna, jeżeli chodzi o dobranie kolorystyczne do mojego koloru oczu, bo ja mam oczy takie zielono-szaro, czasami nawet niebieskie i rzeczywiście te odcienie bardzo fajnie współgrają z moją tęczówką. Także jestem bardzo zadowolona. To, co też jest fajnego, to to, że ja mam zawsze problem z tym, że cienie rolują się w załamaniu. A tutaj z tą paletą takiego problemu nie ma, bo całkiem długo wytrzymują. Także tak się prezentują cienie. I powiem Wam też, że te dwa brązy, o może tak, te dwa właśnie brązy bardzo często lądują na moich oczach nałożone na kolor tattoo z Maybelline w odcieniu On and On Bronze. Bardzo fajnie to współgra, na całą powiekę właśnie nakładam sobie kolor tattoo, później te dwa brązy i wychodzi takie bardzo fajne dzienne smoki. Także całkiem ciekawa paleta. I drugi produkt, który mam Wam do pokazania, jest to produkt, który jest pudrem brązującym w odcieniu 41 Choco Light.
I to jest puder brązujący, który wygląda w ten oto sposób. Mamy tutaj mozaikę stworzoną z 9 kwadracików w różnych odcieniach brązu. I Albert się stresował, że wybrał mi za jasny kolor, natomiast ten kolor bardzo mi odpowiada. Ale to, co Wam się może nie spodobać i nie trafić do Was w tym właśnie kolorze, to jest to, że to jest bardzo ciepły odcień, nawet delikatnie rudawy. Natomiast ja, jako posiadaczka ciepłej karnacji, ciepłego odcienia włosów, ja takie produkty lubię. Ja w chłodnych bronzerach, w zimnych, takich w odcieniach szarawych nie wyglądam dobrze, także ja po prostu takie ciepłe odcienie lubię. Ten odcień jest bardzo zbliżony do pudru brązującego z Bourjois, tego w formie czekoladki. Teraz będziecie mogły zobaczyć również, tak jak przy oczach, jak ten produkt nakładałam, natomiast nie nakładam go jak typowego pudru brązującego, bo pudrem brązującym możemy sobie nadać taki efekt opalenizny, możemy go używać na całą twarz, natomiast ja po prostu ten puder brązujący używam w formie bronzera do konturowania kości policzkowych. I to, co jest wadą <laughs> zarówno tego pudru brązującego, jak i tych cieni, to jest, słuchajcie, to, że one właśnie, oba te produkty mają taką, jak już wspominałam przy cieniach, konsystencję pudrowo-kremową. Są bardzo miękkie. Pędzel to wchodzi w to jak w masło i przez to produkt bardzo, ale to bardzo się pyli. I ja po <laughs> kilkunastu użyciach widzę już spore zużycie. I niestety, no, obawiam się, że nie będą to wydajne produkty. Zobaczę, jak jeszcze będzie dalej w przyszłości. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno dam Wam znać. No jak widzicie, tutaj po tym widać zużycie, tak? Tutaj nawet ten napis wytłoczony dr Irena Eris już powoli znika. Także może być z wydajnością problem, zobaczymy. Także ja z obu kosmetyków jestem zadowolona. Natomiast to, co musicie pamiętać i co myślę jest ważne, to to, że nie umiem się odnieść w stosunku, nie umiem się odnieść w takiej postaci, jak prezentuje się stosunek jakości do ceny. Bo raz, że nie wiem, jaka jest cena, bo to jest prezent, dwa, że nie wiem, jaka jest cena, bo tego jeszcze nie ma nawet dostępnego na stronie producenta. Także ciężko jest mi powiedzieć, czy warto to kupić.
To już zostawiam do Waszej oceny. Widzieliście, jak się nakłada, widzieliście, jak się z tym pracuje. Zaraz zobaczycie, jak będzie to wyglądało po pewnym czasie, jak się utrzymuje, jaki będzie efekt naszego testu, mojego testu. I mam nadzieję, że dacie mi znać, co o tym wszystkim myślicie. Wracam do Was po, słuchajcie, 7 godzinach. Co prawda <laughs> światło już nie jest tak idealne, ale myślę, że stosunkowo będzie to wszystko dobrze wyglądało. Jeżeli chodzi o bronzer, to bronzer trzyma się, ale nie w sposób idealny. On się jednak ściera z twarzy, schodzi z twarzy. To jest też kwestia tego, że mam niestety taki nawyk, że ja po prostu bardzo często dotykam mojej twarzy, ale też nawet <laughs> na upartego, gdybym tej twarzy nie dotykała, to myślę, że tak czy inaczej on by z tej twarzy zszedł. Też trzeba brać poprawkę na to, co mamy pod bronzerem, jaki krem, jaki podkład, jaki puder, jak to będzie wszystko współgrało. Także trzyma się nie bardzo rewelacyjnie, ale całkiem na całkiem niezłym poziomie. Także tutaj <laughs> nie mogę bardzo na niego narzekać. Jeżeli chodzi o oczy, to jak dla mnie w ten sposób wyglądający makijaż, chociaż jest trochę ciemniej, to nie wiem, czy będziecie widział ten efekt. Natomiast po 7 godzinach tak wyglądające cienie to jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo duży plus, biorąc pod uwagę to, że ja nie użyłam bazy. A tak jak widzicie, mam trochę trudne powieki, bo tutaj mi troszeczkę, no mam schowane załamanie, więc tutaj, kiedy ja coś mówię, operuję, podnoszę brwi, co dość często mi się zdarza, jak <laughs> wiecie, to po prostu tutaj ten cień, no się załamuje tutaj pod czym? Podczas nacisku, opadania. Może tutaj coś się z nimi dziać, ale myślę, że wygląda całkiem, całkiem nieźle jak na 7 godzin. I tak to się wszystko przedstawia. Dajcie mi znać, czy zainteresowały Was te produkty, czy podobają Wam się te kosmetyki, czy podoba Wam się efekt. Mam nadzieję, że tak, że podoba Wam się równie mocno, jak mnie się podoba. Natomiast jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszej szczerej opinii, także czekam właśnie na to. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dajcie mi znać, czy lubicie takie testy na żywo i czy dobrze mi poszło nagranie tego. Do usłyszenia następnym razem już w piątek. Do zobaczenia. Pa, pa!